Las Vegas często kojarzy nam się z modnymi zakupami, wyszukanymi restauracjami czy luksusowymi hotelami. Miasto, które samo z siebie określa mianem światowej stolicy rozrywki, słynie z ogromnych kasyn i powiązanych z nimi atrakcji. Jednak za chwilę przekonacie się, że to nie do końca prawda, bo znajdziemy tam wiele dziwnych i przerażających rzeczy. Na pewno wielu z was słyszało powiedzenie, co się dzieje w Vegas, zostaje w Vegas. Miejmy nadzieję, że w przypadku miejsca, które dzisiaj chcę wam przedstawić, zdecydowanie tak pozostanie. Zak Bagans jest amerykańskim badaczem zjawisk paranormalnych, aktorem i osobowością telewizyjną. Jest również głównym gospodarzem serialu Ghost Adventures emitowanym na antenie Travel Channel. Lecz nas najbardziej dziś interesuje jego muzeum, które otworzył w październiku dwa tysiące siedemnastego roku. Kolekcję rzeczy powiązanych z tragicznymi losami zaczął zbierać nieco ponad rok wcześniej, bo w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku. Większość z wystawionych w muzeum eksponatów jest powiązana ze zjawiskami paranormalnymi, mrocznymi historiami czy nawet z seryjnymi mordercami. Nie obyło się również bez kontrowersji, gdy niektóre z dowodów autentyczności dołączonych do eksponatów zostały skrytykowane. Pochodzenie luster zarówno Beli Lugosi, jak i kapitana Smitha ze statku R M S Titanic, które Bagans posiada w muzeum, zostało uznane za wątpliwe. Mimo tego ja postaram się omówić najciekawsze z nich. Dybuk to złośliwy duch, który według mitologii żydowskiej może nawiedzać i opętać żyjących. Pudełko dybuka to przedmiot, o którym mówi się, że mieści w sobie właśnie takiego demona. To konkretne pudło było w rzeczywistości szafką na wino i zostało pierwotnie sprzedane na eBayu wraz z rozbudowaną historią grozy Kevina Menisa. Chociaż jest wielu sceptyków, którzy uważają, że był to tylko unikalny sposób na sprzedaż tej szafki, inni przypisali to pechowi i dziwnym zachowaniom. W dwa tysiące trzecim roku pisarz i właściciel firmy zajmującej się odnawianiem mebli Kevin Menis kupił szafkę od lokalnego prawnika w Portland w stanie Oregon i zaczął tworzyć jej historię. Jak mówił Menis, rzeźba z tyłu to moja rzeźba, kamień, który był w pudełku, to również moje dzieło. Nie pomyl się, to ja wymyśliłem pudełko dybuka. Nazwę, termin, pomysł i napisałem wokół niego tę kreatywną historię, aby umieścić ją na eBayu.
Opis aukcji Menisa zawierał historię, według której szafka była wcześniej własnością ocalałego z Holokaustu Polaka, który twierdził, że zawierała złośliwego ducha dybuka, a pudełko miało paranormalne moce i było odpowiedzialne za jego pecha i koszmary. Kolejni właściciele opowiadali historię Menisa przy odsprzedaży przedmiotu i wzmacniali ją własnymi twierdzeniami o dziwnych zjawiskach. Jeden z właścicieli, Jason Haxton, dyrektor Muzeum Medycyny Osteopatycznej w Kirksville w stanie Missouri, uruchomił stronę internetową konsolidującą twierdzenia o szafce o nazwie dybbuk box kropka com, która podobno otrzymała setki tysięcy odsłon i stworzyła to, co zostało opisane jako legenda internetowa. W dwa tysiące czwartym roku Haxton sprzedał prawa do tej historii hollywoodzkiej firmie produkcyjnej. Późniejszy film The Possession, wyprodukowany przez Sama Raimi, został wydany w dwa tysiące dwunastym roku. Haxton przekazał później szafkę Zackowi Bagginsowi, aby wystawił ją w swoim muzeum. W dwa tysiące osiemnastym roku fani rapera Posta Malone'a twierdzili, że jego fala pecha była spowodowana kontaktem właśnie z tą szafką. Malone zetknął się z pudełkiem i doświadczył ogromnego pecha przez kilka tygodni po spotkaniu, w tym wysadzenia opony w samolocie, w którym był podczas startu, co zmusiło pilota do awaryjnego lądowania. Charles Manson był amerykańskim przestępcą, który po wyjściu z więzienia w sześćdziesiątym siódmym roku założył grupę religijną pod nazwą Rodzina i stał się jej przywódcą. Nocą z ósmego na dziewiątego sierpnia sześćdziesiątego dziewiątego roku z inspiracji Mansona kilkoro członków rodziny dokonało głośnego morderstwa w willi wynajętej przez Romana Polańskiego w Beverly Hills w Kalifornii. Kiedy Charles Manson zmarł i jego ciało zostało skremowane, niektórzy z jego zwolenników zabrali fragmenty jego prochów, aby zachować je na pamiątkę. Doprowadziło to do powstania takich dzieł jak Ryan Almighty Blood Paintings of Manson, których oczy zostały wypełnione skremowanymi szczątkami Charlesa Mansona. Malowane własną krwią artysty z włączonymi skremowanymi prochami sprawia, że jest to naprawdę wyjątkowe dzieło. Ten właśnie obraz znajduje się na wystawie w muzeum wraz z innymi morderczymi pamiątkami po Charlesie Mansonie, w tym strojem noszonym w więzieniu, telewizorem Mansona i jeszcze większą ilością prochów w gablocie wraz z protezami, które nosił Manson.
Jack Kevorkian to amerykański lekarz, patolog oraz rzecznik eutanazji. Twierdził, że asystował przy co najmniej stu trzydziestu zabiegach eutanazji osób cierpiących na choroby terminalne. Jest autorem powiedzenia Dying is not a crime, czyli umieranie to nie zbrodnia. Ten Volkswagen z sześćdziesiątego ósmego roku należał właśnie do Kevorkiana, służąc mu za mieszkanie przez pewien czas jego życia. Doktor Śmierci, jak również go nazywano, używał tego samochodu do przeprowadzania właśnie tych wspomaganych samobójstw. Zak Bagans mówi o wanie, że jego ekspozycja ma charakter wyłącznie edukacyjny. Jest także gustownie wykonana, aby zaznaczyć szacunek do tych, którzy w nim odeszli. Tego faceta chyba nie trzeba przedstawiać nikomu, kogo interesują tego typu rzeczy. Ted Bundy, czyli jeden z najsłynniejszych seryjnych morderców kobiet. Okulary noszone przez niego jako przebranie przed policją trafiły na aukcję i zostały zakupione przez Baggansa za pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Zostały one również wykorzystane w śledztwie dotyczącym śmierci Kimberly Leach, czyli najmłodszej ofiary Bundy'ego, zamordowanej w wieku dwunastu lat. Kanibal i grabarz Ed Gein, którego historia była inspiracją do stworzenia postaci Leatherface'a z teksańskiej masakry piłą mechaniczną, miał swój własny kociołek, w którym gotował różne części ciała. Chociaż nigdy nie przyznał się do tego, że sam był kanibalem, Gein miał wokół siebie osoby podejrzewające go o ten niepokojący zwyczaj. Gein wykopywał zwłoki i wykorzystywał ich skórę do tworzenia mebli w swoim domu, a ten kociołek służył do przechowywania części ciała lub pozwalał na łatwiejsze usunięcie skóry z kości. Fotel związany ze słynnym śledztwem Eda i Lorraine Warrenów poruszonym w filmie Obecność trzy. Fotel bujany był miejscem egzorcyzmu Davida Glatzela, czyli chłopca, który podobno miał zostać opętany przez demona. Warrenowie przeprowadzili egzorcyzm na chłopcu, ale mówi się, że demon opuścił jego ciało i opętał inną osobę w pokoju. Tą osobą był Arne Cheyenne Johnson, czyli mężczyzna, który później zadźgał i zabił właściciela domu, w którym mieszkał. W sądzie po raz pierwszy w historii opętanie demoniczne zostało użyte jako motyw w sądzie. Sprawa diabła z Connecticut, jak została nazwana, była bardzo znaną rozprawą sądową i zrodziła wiele programów telewizyjnych oraz filmów.
Lalka, której sam obraz podobno powodował niepokój, ataki serca i bóle głowy, jest rezydentką w Haunted Museum Las Vegas. Peggy jest traktowana w muzeum z ogromnym szacunkiem. Ma swój własny pokój i skrzynkę na duchy, która jest podłączona, więc goście mogą wchodzić z nią w interakcję, jeśli sobie tego życzą. Wielu gości otrzymało bardzo dziwne informacje zwrotne za pośrednictwem tej skrzynki, z tego bytu wywoływanego po imieniu i świadome odpowiedzi na niektóre pytania zadawane jej podczas zwiedzania. Dokładna historia jej pochodzenia nie jest mi znana, ale dajcie znać w komentarzu, jeżeli chcecie ją poznać w jednym z kolejnych filmów. Legendarny już aktor, któremu sławę przyniosła tytułowa rola wampira, księcia Drakuli w filmie Todda Browninga z trzydziestego pierwszego roku. Mówi się, że lustro należące do niesławnego aktora potrafi bawić się twoim umysłem. Wiele osób twierdzi, że podczas wpatrywania się w nie otaczał je czarny cień, a niektórzy nawet mdleli, wpatrując się w jego pustkę. Lustro było również używane podczas zabójstwa w stylu mafijnym i mówi się, że wtedy okiełznało złą energię. Dzięki Beli Lugosi, zagorzałemu fanatykowi okultyzmu, teraz jest przechowywane w nawiedzonym muzeum za zasłoną. Jeśli wyrazisz zgodę na zajrzenie do niego, kurtyna zostanie zdjęta i będziesz mógł zajrzeć, jeśli się odważysz. Przedmiotem, który nie jest w zbyt dobrym guście, jest zdjęcie pośmiertne zmarłego komika Chrisa Farleya, najbardziej kojarzony z tytułowej roli w filmie pod tytułem Wielki Biały Ninja. Farley odszedł w dziewięćdziesiątym siódmym roku po przedawkowaniu kokainy i morfiny, a zdjęcie jego zwłok znajduje się na wystawie w muzeum wraz z innymi rzeczami związanymi ze śmiercią celebrytów. Dom Demonów to tytuł materiału ze śledztwa Zacka i jego zespołu w sprawie domu w Indianie, w którym rodzina twierdziła, że wielu jej członków zostało opętanych przez ducha. Lokalna policja, a nawet opieka społeczna w okolicy były przekonane, że dom jest w jakiś sposób nawiedzony. Od kroków na korytarzu do opętania, Dom Demonów przeraża Zacka i jego ekipę bardziej niż cokolwiek, czego byliśmy świadkami w serialu. Bagans sam zakupił dom do zbadania w dwa tysiące czternastym roku i wykorzystał go do nakręcenia filmu dokumentalnego, zanim w dwa tysiące szesnastym roku całkowicie go zburzył, zabierając jego fragmenty, w tym schody do nawiedzonego muzeum.
Dokument, do którego wielu podchodzi sceptycznie do dziś, jednak plan, jaki został zbudowany w muzeum, sprawia, że nawet schody wyglądają niepokojąco i złowrogo. W muzeum jest jeszcze wiele przerażających przedmiotów, które można zobaczyć na własne oczy. Znajdziecie tam obrazy klauna Gacy'ego, a także umieszczono w nim krzesło z pokoju, w którym umarł Michael Jackson. Daj znać w komentarzu, czy chciałbyś zobaczyć te wszystkie rzeczy na własne oczy i planujesz wycieczkę do Las Vegas.